What is the soul of a man?
Siemano moi drodzy, tu Paradoks. Kontynuujemy przygodę w Assassin's Creed Valhalla. Okej. W poprzednim odcinku, yy, no cóż, troszeczkę rozbudowaliśmy naszą osadę, sprowadziliśmy walkę dzięki osiągnięciu trzeciego poziomu yy, naszej wioski. Yy, dla walki zrobiliśmy małe zadanie, yy, dzięki czemu uwarzyła nam miksturę do innego świata, do jakiegoś tam snu. No tyle, że niestety na razie nie ma co z tego korzystać, bo tam jest minimalny poziom dziewięćdziesiąty, więc, więc myślę, że, że może być ciężko nam to zrobić. No i wybrałem sobie inną misję. Tajemniczy berserk. Odszukaj Bjorna i porozmawiaj z nim. Bjorn wędruje w towarzystwie białej niedźwiedzic-, niedźwiedzicy. I to sobie zrobimy w tej chwili. Zobaczmy w ogóle, gdzie to, gdzie to jest na mapie. O kurde. To jest aż tak daleko. Wymagany poziom pięćdziesiąty piąty. No mamy już ten poziom. No dobra, no powinniśmy się tam udać, prawda? Tylko też jest jakaś, jakiś strój. Wschodnia Anglia. Zobaczymy, czy, nie, czy czasami nie możemy połączyć tej misji z podróżą do wschodniej Anglii.
Good to see you. Word of our growing settlement has reached outside ears, so have a look around. You may see a few new faces.
I want to see the Alliance map.
No i właśnie, możemy udać się do wschodniej Anglii.
No i pięknie. I upieczemy dwie pieczenie na jednym ogniu.
Those Dane invaders, they came from East Anglia, is that right?
Yes, Dane invaders who serve a man called Rued. He seems to be sowing discord among Saxons and friendly Danes alike. Years ago, the Sons of Ragnar hoped to pacify the land. They appointed a steward named Finnir to find a suitable Saxon king. But the kingdom has fallen into ruin since, with no king and violent raiders ravaging what little peace remains. I suggest you make for East Anglia and find out what their steward is doing wrong.
Udamy się. Czemu by nie?
I will make the trip east then. Speak to this Finnir myself.
A good plan.
Safe travels.
Królotwórca? Hm. Zobaczymy, co nam młody ma do powiedzenia. No nie uciekaj.
Ceolbert, are you well?
I am, but I wish I could have risen to the challenge put before us, instead of just hiding here in the Longhouse.
You were exactly where you needed to be, defending the people and yourself.
I know. I just...
Our forces outside were sufficient, and your father would have many unkind words for me if anything had happened to you.
I know. I only wish my father's long shadow didn't darken my prospects here. I want to learn from you, not watch you.
I have no doubt. Next time, then.
Okej. No to lecimy do wschodniej Anglii.
There! A military encampment!
Po drodze jednak zrobimy jedną misję, która... Znaczy misję, zrobimy najazd na tą osadę tutaj, bo mamy do zabicia jednego z zakonu, jednego tego y, templariusza, więc zrobimy mały najazd. On już jest tu? O!
You found me out. I bow to this, but you will not unearth us all. You will not dig deeply enough. We are both a clot and cancer. We sit heavy in water, and yet we spread like a river's current.
Are you well?
Why would you ask such a question at such a time as this?
Beneath your words is something of a size unknown, a mystery. It lurks behind every frail word from your mouth.
No i mamy, mamy Templariusza pokonanego. O, i dostaliśmy dodatkowe informacje na temat chyba kolejnego. Kurde, ostro.
Watch for my lead.
O, i tu jest jakaś, kurde, ja co to muszę wyłączyć ten tryb kamery. I tu jest jakaś zbroja, pięknie. Najpierw musisz trafić. O, proszę, Dag biega z nami. Znajdź klucz. Kurde, zostawiłem klucz u ziomka. Zabiliśmy go, a klucza nie wziąłem, no. O kurde. Ostro. Dobra. Mamy klucz. Kurde, ciekawe co tam będzie. Zbroja czy, czy jakaś broń? Topór. No dobra. Czy coś jeszcze mnie tu fajnego czeka? Tu jest jeszcze skrzynia do otwarcia.
To już jest chyba wszystko, co tu jest do zdobycia, chociaż jeszcze tutaj coś jest. W tamtej chacie. Ale to jest chyba zwykła skrzynia. Kurde, tak się dać nabrać. Tak, to niestety jest zwykła skrzynia. A szkoda, liczyłem, że coś tutaj będzie ciekawego. Jak tutaj się wchodzi? Aha, tędy. Ale surowce się przydają, więc, więc, więc miło je zbierać. Kurde, ten to jest jakiś kozaczek. No dobra, tutaj już nic nas nie czeka, żadnych skarbów nie ma. No tam gdzieś tam jakieś dwie skrzynki jeszcze były, ale to myślę, że można zdobyć w każdej wolnej innej chwili. Teraz zmierzamy do naszego zadania. Okej, po drodze też zaczepimy o synchronizację. No i odsłaniamy nowy obszar. Więc chyba dotarliśmy do miejsca docelowego. Tu mamy most.
Northwick.
Norwich, suffering hard times, I see.
Czy Norwich, jak to się tam wymawia. Kurde. Strasznie takie biedne to miejsce chyba. Okej, tam jest chata biesiadna. I tam chyba mamy naszą, naszą misję.
Felix is stray on ferien.
Þykist mér ekki hafa fleif en Oddvar æti hann í gær.
What? What? What's happening?
Finnr?
Oh, no, not unless Halfdan sent you.
I sent myself. I want to speak with Finnr, the steward who should be working to put a king on that throne.
Oh, you're in luck then, for I have found the man already. I'm only waiting on him to get married.
Which man?
Oh, you know, stranger, you interrupted a beautiful dream. I was sailing through Helheim, drifting on a ship of fire.
Dreams of death often run ahead of the real thing.
Oh, <laughs> wouldn't that be a burden off my shoulders? What business have you with the backwater king, anyway?
Danes from here attacked my clan. I want to know why and how to make sure it never happens again.
Ah, that would be Rued's clan. They killed the last man I put here, Adelstan. I suspect they'll do the same to our next monarch.
A Dane who can't keep the Danes in line. Not much of a steward, are you?
If I knew how, I'd have rid our lands of them long ago. Rued's clan plagues us all, Dane and Saxon alike.
You are the sorriest soldier I've met in this country. Kick your king in the arse and fight back!
He needs more than a kicking. He's got nothing he should have to win this fight. No courage, no army, no charisma. If he wants to live longer than a season, he'll need the backing of his bride's family, which he hasn't. They loathe the maggot.
Who is he, your King Maggot?
<laughs> Król nie dojda.
Ah, Oswald of Elmenham. He was King Edmund's counsel before the invasions. And like it or not, he's the last Saxon noble with any sway.
Why not crown a Dane instead?
Halfdan Jarl made it clear. He wants a Saxon king married to a Dane for a greater show of unity. But Oswald's not the sort of man you'd chase into battle with a grin. He's soft, and the settled Danes don't trust him.
Where is he now? I'll get the measure of him, see what I can do.
<sighs> You just missed him. He's headed for Elmenham just now, pleading once again for peace. If you go by the north gates and along the road, you may catch him.
Powieść o Tanie Oswaldzie. Kurde, powiem wam, to wszystko tak pięknie wygląda. Nie mogę się doczekać asasyna, asasyna stricte już na nowe konsole tylko, nie? O, to jest jakaś pyskówka, widzę. O, ogólnie powinniśmy tutaj porobić wszystkie rzeczy. Trochę ich jest, są kości. Eee, nawet mamy misję poboczną. Dobra, najpierw sobie... A co to jest? Aha, królotwórca. To jest ta nasza misja. Jeszcze udamy się tutaj po synchronizację. Ale najpierw spróbujemy naszych sił w pyskówce.
Well, if it isn't Eivor of the Raven Clan.
How do you know me?
People talk. I've heard all the rumors that Eivor the Dane is a coward, a cur, and a leech. Perhaps you can swing that wee axe on your belt. But I doubt you've much talent for speech.
Jeszcze się zdziwisz, zmierzmy się.
You might be surprised. Let us duel.
Well, I'll need a wager first.
O, możemy zakład zrobić? Dobra, dawaj.
Here is the silver.
Najdroższy.
Now begin.
To all those whom I speak, they say Eivor's a clod.
Then you're speaking to fools and their knowledge is flawed.
Well, not bad.
A, już lepiej.
They say you're a coward who runs from a fight.
Kurde, to jest ciężkie. To.
And they are sorely mistaken. I'm known for my might.
Interesting. Interesting. Silent whispers all claim that you're terribly dense.
Then you have clearly misheard them. My wit is immense.
<laughs> Oh, you lucked out with that one.
Okej, chyba wszystkie trzy.
Well, what a surprise. Eivor of the Raven Clan is a true talent. I'm shocked.
Do not believe everything you hear, unless it touches on my flyting, then heed every word.
Take the coin and know that only praise will henceforth cross my lips.
Dobra, dwie stówki straciliśmy. Dwie zdobyliśmy, czyli w sumie wyszliśmy na zero. Okej, co my tu jeszcze mamy? Mamy tu jeszcze... Mamy tu jeszcze misję jedną, tu jest drugą, grę w kości. No i możemy też zmierzyć się w... A to co za kurwa zakuty łeb? Aha, to jest czy, czyjaś postać do wykupienia. Nie, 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 dziękuję. Raczej do wykupienia, do, wynajm-, do wynajęcia.
Thor himself couldn't outdrink me.
No dobra, spróbujmy teraz z nim się zmierzyć.
Ah, a thirsty foe. Sink it faster than me, you are the winner. Got a wager in you. Put your silver on the barrel. The hoard it is. Man your horn.
No, trzymajcie kciuki, żeby mi się udało. <laughs>
You are sweating!
Kurde, duże te.
So slow.
Nie, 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 nie. Jest! Wow, jeden łyk. Pięknie. No, troszeczkę się wzbogacili, wzbogaciliśmy. Okej, jest tu jeszcze sklepikarz. No i teraz jesteśmy spijani. Jest jeszcze sklepikarz. U niego możemy... Może coś kupimy fajnego, jakąś broń.
What can I tempt you with?
Co on tutaj ma?
That's a good one.
Boże, nic ciekawego.
This would look very fetching.
A co to jest? Fantastyczne ryby. Aha. Są mapy, tak? Gdzie chyba...
Until next week. I must be on my...
No dobra, ale żadnego miecza nie ma podwójnego. Szybka podróż. Dobra, dobra, dobra. Mm, idziemy jeszcze zrobić synchronizację. I dobrze by było też zahaczyć o tą misję poboczną. Mam nadzieję, że nie jest ciężka. O, pięknie to wygląda.
Gdzie jest ta misja? Tutaj. Tak? Ona jest blisko, daleko, blisko, nie? O, jeszcze tu mamy jakąś misję. Szlachetny rumaku, Skinfaxi, wiem, że jesteś. Usłysz mnie w głębi swej duszy. Pomożemy dzieciakowi.
I do not think the horse can hear you.
That horse can't hear anything. So how does he... Uh, how did Father do it then? The horse always comes when he summons it. Father was a good horse summoner, I'll have you know. And I'll rise in his stead.
Aha, on tam tego konia woła, tam jest.
I, the great summoner Asta, call to you, my noble steed.
Dobra. Skoro chce, żeby do niego przyszedł, to go przyprowadźmy.
I know you are dead, but
Easy, girl.
ha, my summoning worked.
Your horse is a little unsettled, but safe.
I, Asta the Great Summoner, first of a name, thank ye.
<laughs> Next time, summon a bridge.
If Father was still alive, he would be proud of me. Wouldn't he, Skinfarley? Wait, what did I call you earlier? <laughs>
No i proszę, pomogliśmy małemu chłopcowi. Chłopcu.
Maybe the horse will have a better life now.
Dobra.
You little rat! Come back with my horse!
<laughs> Ojciec go goni. <laughs> Ciekawe, czy go dorwie. Może będzie ciąg dalszy jakiś tej historii. Chociaż chyba, chyba nie. Nie. Poddał się tata. No dobra, jest tutaj jeszcze jedna misja. A to co?
What a handsome cat. Hello, friend of Freya. What's wrong?
Hey, Nali, come back, you sneak!
Here, little one. Ah, hey!
Oh, no, stop! Oh, pig poop. You ran off again.
Cats are free spirits, aloof and haughty, like the goddess Freya.
I know, but ever since old Cotter died, that old sea cat has run wild, scaring the chickens and scratching me.
Ah, ship's cats are good luck. Do you need help catching him?
Oh, yes, please.
O. Co tutaj? List poszukiwacza kotów. Co za kocisko, pewnie należy do jakiejś wiedźmy. W jednej chwili tu jest, ale wystarczy, że odwrócę głowę i już go nie ma. Porusza się bezszelestnie, a jego łapy nie zostawiają śladów w błocie. Chyba popadam w obłęd. No dobra. Pomożemy złapać tego kota, tylko mamy biec za tym chłopcem, tak? I tu jest kot znowu.
Got you, little mouse biter.
Wow! Nolly hasn't let anyone touch him since old Cotter died. But he sure loves you.
Do you want to join my crew, Nolly? You would make a fine raider, I think. Every longship needs a brave cat for luck, and for the rats. Looks like I have another raider.
Co, kota będziemy mieć? <laughs> No okej. I tu jest dobry moment, żeby zakończyć, myślę. Eee, tak, żeby zakończyć dzisiejsze poczynania w tym odcinku. No dobra. Mam nadzieję, że seria Wam się podoba. Jeśli tak, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Kliknijcie w dzwoneczek, by być na bieżąco z materiałami. No i jeżeli macie jakieś ciekawe informacje na temat tej miejscówki, bardzo, ben-, bardzo będę wdzięczny za, no, za jakieś komentarze pod filmem. Okej, okay. Grał dla Was Paradoks. Trzymajcie się. Hej, hej.